Dzień dobry Państwu. W związku z tym, że ostatnie głosowanie na następny odcinek nieznaczną przewagą wygrało PS-owe wyzwanie, to dzisiaj obejrzymy sobie trailer nowy wypuszczony przez Konami. Tak, to wyzwanie pojawi się w tym tygodniu, ale okazało się, że dzisiaj Konami wypuściło trailer związany z partnerstwem, nie partnerstwem, co nawiązaniem licencji z MLS-em, więc zobaczmy sobie, co oni tam przygotowali i w sumie można założyć, że dla niektórych, w tym dla mnie, to może być też wyzwanie, bo już będę oglądał ten trailer drugi raz, a biorąc pod uwagę pierwszy trailer Konami, no to może to być nawet większe wyzwanie niż jakiekolwiek do tej pory wymyślone przez was w PS-ie, a że było tylko jedno. Dobra, przejdźmy już po prostu do trailera. Aha, jeszcze jedna rzecz, zostawię wam link w komentarzu do tego trailera, bo tutaj zobaczycie już, nie będę go po prostu odtwarzał, tylko kto będzie chciał, to sobie obejrzy samemu. Ja tutaj pokażę i zwrócę uwagę na pewne rzeczy, z pewnych rzeczy też się pośmiejemy, bo uważam, że jest z czego ten trailer ma potencjał memowy, moim zdaniem bardzo duży. W ogóle dowód na to, że siedziba Konami istnieje tak naprawdę i patrzcie, nawet postawili taką budkę z napisem eFootball obok. Tutaj jakaś pani nie zdążyła wyjść z kadru. Chyba że to nie była pani, tak na końcu teraz spojrzałem, a może nie, że nie zdążyła wyjść, tylko chcieli pokazać, że jednak ktoś tam pracuje. No dobra, nieważne.
All right, ready? Yeah. Hold still. 3, 2, 1. Awesome.
Patrzcie w ogóle, jaką Dos Santos ma bekę z tego wszystkiego. Wydaje mi się, że oni to albo dronem kręcili i ten dron wleciał do środka, albo to było jakieś cięcie w międzyczasie i po prostu on miał kamerę dookoła swojej twarzy i miał z tego lekki ubaw, ale wydaje mi się, że mogli to dronem zrobić. Ale generalnie muszę przyznać, że ten trailer jest o wiele lepiej zrobiony niż ten poprzedni, w sensie naprawdę to w końcu jakoś wygląda. To pokój, który to pokazali, to jest ten, który nam eventy robi. Dobra, jedziemy dalej. A, no bo wszyscy u góry siedzą, kto by się eventami zajmował, no dobra.
Camera speed. Speeding. And action. Yeah! Yeah! Woo!
To jest mem, słuchajcie, to teraz będzie mem, uwaga, uwaga, teraz będzie mem.
Let's get some good emotion on this one.
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Cutting. Yeah, just like that. Boom, we got it.
No i tak właśnie, let's go. Całkiem przyjemny trailer w sumie, bo mamy tych zawodników z MLS-u, czegoś tam, coś tam pokazali, jak to w środku niby robią na tych green screenach. Całkiem takie przyjemne, no nie ma tu więcej do dodania, no ja bardziej, wiecie, tutaj się śmieję z tych wszystkich let's go i innych rzeczy. O, i swoją drogą właśnie czytam teraz w komentarzu, że ktoś właśnie napisał, że to było dronem kręcone tam u góry. No tak mi się właśnie, dużo zresztą osób pisze, że to dronem nakręcone. No właśnie tak mi się wydawało. Widzicie, jakim jestem znawcą. Dobra, tyle. Jak macie jakieś spostrzeżenia co do tego trailera, to piszcie. Poza tym, jeśli chodzi o Konami, to chciałem wam powiedzieć, że z racji, że dawno nie było streamów u mnie, to jak tylko się dowiem, kiedy będzie Gamescom, kiedy będzie prezentacja Konami, to obejrzymy sobie tą prezentację live, o ile tylko będę wtedy dostępny, a jest duża szansa, że będę. Więc zakładamy, że sobie obejrzymy. Za 2 dni zaczyna się Gamescom i od dzisiaj, co mamy poniedziałek, od środy do piątku będzie trwało, więc w którymś z tych dni będzie stream i gdzie będziemy oglądać sobie prezentację Konami na żywo i komentować, więc od razu was na niego zapraszam, ale kiedy dokładnie, no to muszę się sam najpierw dowiedzieć. Tyle, trzymajcie się, hej hej.